Cześć. <laughs> Nie jest ci, że ciepło?
Skoro robiłam zdjęcia.
Aha. <laughs> Dobra.
Masz filmy jakieś?
Ja takie filmiki kręcę.
Ja tylko jeden mam jakiś króciutki.
Wrzucam na taki kanał Gloria TV. Tam ogląda, to film oglądają setki ludzi, a czasami tysiące.
No to nieźle.
No wtedy to jest sens, bo na YouTubie to, no wiesz, no 10 osób ogląda, no czy 20.
A, tam
Jeden film tylko 18 tysięcy. Poczekaj. Z miejsca, gdzie tą Madzię <laughs> znaleziono. To, no i grób Madzi to jest 13 tysięcy.
Teraz jakiś wyrok ostatnio był, nie?
Tak, 25 dostała.
Ale wiesz co? Ja idę na chwilę do domu, będę na 11. Wiesz co, poczekam parę dni i będę uciekać, bo o 10 się do pracy umówiłam, wiesz, a już 10.
To jasne. A.
Cześć, cześć. To do zobaczenia.
No do zobaczenia. Ja tu wszystko filmuję.
Dobrze robisz. Ja mam aparat.
Będzie potem pamiętne.
Dobry Piotrze, dzień dobry.
Mam aparat, ale nie
A, dzień dobry.
Gdzie?
Na mszę na pewno nie przyjdzie.
A
No, z klasy.
Z klasy?
od nas było 18.
To do mnie dwie osoby były. Ile było?
Od nas było 18 z mojego rocznika.
O, ode mnie tylko dwie osoby.
Ale nie, w takim samym rzędzie. Dzisiaj już jest więcej, bo już kolega.
Jeszcze więcej?
Dzisiaj będzie więcej, oczywiście, no tam 20 tam.
No teraz nikogo nie widzę, tą Gosię.
Ale wiesz, ile to pracy kosztowało? No SMS-y, maile, że jest ode mnie
A, no tak.
A mnie się nie chciało.
wyszło.
Może u nas by było też więcej, jakby mi się chciało.
A ja mam to we krwi. Bo mnie, wiesz, mam we krwi po prostu.
Ale mnie się nic nie chce.
Ele, to ładnie.
No,
To jak coś, to wybiegam dziś do mnie, a to podpisała umowę.
proszę?
Mam wydrukowaną.